A dziś zaczynamy od zaproszenia na wyjątkową scenę, scenę Teatru Ludowego, która znajduje się w krakowskim ratuszu. A jaki spektakl zobaczymy?
Minęło kilka lat, chcę się jeszcze trochę żyć i odpocząć na tarasie.
Spektakl jest o życiu, o przemijaniu, o, o, o stosunkach międzyludzkich, o rodzinie, o wojnie, o umieraniu. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Będzie się dużo działo, będzie kolorowo, wesoło, smutno i wzruszająco.
Wiosna na dobre zawitała do naszego miasta, a gdzie lepiej sprawdzać jej pierwsze oznaki? Oczywiście w Centrum Edukacji Ekologicznej Symbioza, które jak zawsze przygotowało dla Was masę atrakcji.
Wiosna to życie, więc oczywiście będzie dużo o florze i o faunie Lasu Wolskiego, czyli przywitamy tych wszystkich, którzy wrócili do naszego lasu, wszystkie zwierzęta, rośliny, geofity wiosenne, ale przygotujemy też bardzo dużo atrakcji. Będą potańcówki, więc będzie można tutaj troszkę potupać nóżką, będzie koncert z sinfoniettą, też połączony z taką wkładką edukacyjną. Będzie dużo różnych spacerów po lesie, między innymi rajdy, ogniska. Będziemy uczyć biwakować w lesie, ale tak, żeby nie zostawiać śladu i nie szkodzić, bo odkrywać przyrodę oczywiście powinniśmy i możemy, ale z szacunkiem do przyrody.
Jego na stos nie było frazesem. Mowa oczywiście o generale Nilu, którego historię, zarówno tą wojskową, jak i tą prywatną, możecie poznać dzięki nowej wystawie w Muzeum Armii Krajowej w Krakowie.
Generał Fieldorf Nil jest wyjątkową postacią. Był to jeden z najwyższych rangą oficerów Wojska Polskiego. Na tej wystawie pokazujemy go jako żołnierza wybitnego, ale też jako człowieka niezłomnego, człowieka z charakterem. Możemy poznać ten szlak bojowy, możemy poznać jego życie rodzinne, możemy poznać też jego trudną historię po wojnie i to, że właściwie do dzisiaj nie znamy jego miejsca pochówku i właściwie to miejsce tu to jest właśnie taki symbol, to jest miejsce, w którym poświęcamy jemu, jego historii i jego wielkości.
Początek wiosny w Nowohuckim Centrum Kultury to tradycyjnie Navigator Festival, na który zapraszamy już dwudziestego dziewiątego marca od godziny jedenastej, czyli od rana. Spotkania z podróżnikami właśnie tutaj w Nowohuckim Centrum Kultury. Duża sala, sala kameralna. Będziemy podróżować między tymi dwoma salami. Będziemy się przemieszczać po to, żeby spotkać się z najwybitniejszymi podróżnikami, którzy zostali zaproszeni na ten festiwal. Wybitnych podróżników, właśnie himalaistów, ale także tych, którzy podróżują po innych rejonach, choćby Przemek Kossakowski. To spotkanie z Przemkiem Kossakowskim może być także wyjątkowe. Będzie także mały nawigator, na którym dzieciaki będą mogły skorzystać z różnego rodzaju warsztatów, gier. Nawigatorowi towarzyszą także dwie bardzo ciekawe wystawy. Wystawa malarstwa, malarstwo górskie, to Monika Tarsa i jej obrazy, a także wystawy zdjęć pejzaży tatrzańskich Gerarda Banacha, którą będzie można oglądać w Złotej Galerii Nowohuckiego Centrum Kultury. Sobotę dwudziestego dziewiątego marca, przygody, podróże, pasje, wszystko to, co można zobaczyć na Navigator Festiwalu.
Do dwudziestego dziewiątego marca w Krakowie trwa szesnasta edycja Cracow Fashion Week, jednego z najważniejszych wydarzeń modowych w Polsce. Hasło tegorocznej edycji to Design Your Future. Podkreśla, jak moda kształtuje przyszłość i staje się wyrazistym medium artystycznym. Muzeum Etnograficzne w Krakowie zaprasza w dniach od dwudziestego ósmego do trzydziestego marca na cykl spotkań i wydarzeń, które towarzyszyć będą ostatnim dniom prezentowania wystawy czasowej Śpij spokojnie, dobrze śpij. A teraz coś dla miłośników poezji. Znamy daty największego festiwalu poezji w Polsce, czyli Festiwalu Miłosza. Zapraszamy do Krakowa od dwudziestego dziewiątego czerwca do szóstego lipca.